Książki żyją, kiedy są czytane, słuchane. Wojciech Olszewski, czterdzieści ton w alkoholu. Część pierwsza. Taki ja. Jestem introwertykiem. To moja zaleta. A praca, którą wykonuję, sprzyja mojej osobowości, bo w niej właśnie stykam się z ludźmi w sposób niezbędny, ograniczony często do rozmów przez telefon albo w wyjątkowo krótkich momentach w trakcie przekazywania dokumentów transportowych. Nie muszę wtedy wdawać się w rozmowę ani zawierać z nikim znajomości, a tym bardziej przyjaźni. Do grona osób najbliższych dopuszczam tylko te, które spełniają moje kryteria zaufania. Nie zmienia to faktu, że kontaktuję się z ludźmi chociażby podczas podróży, ale też wówczas nie wdaję się z nimi w dyskusję. Przestałem też bezkrytycznie przyjmować to, co mówią inni. Ograniczyłem moją dawną naiwność. Bycie introwertykiem wcale nie ułatwia utrzymywania i budowania trzeźwości. W tym zakresie jestem bardzo otwarty, czasem nawet do przesady. Świadczy o tym choćby ta książka, bo uważam, że szczerość w tym zakresie jest niezbędna do prawidłowego rozpoznania mechanizmów choroby, do radzenia sobie z nią, do jej przyjęcia do własnej świadomości. Pisanie wierszy, książki jest moją własną terapią, jest też sprzeciwem wobec osób, które napotkałem na swojej drodze, a które uważają, że ich sposoby abstynencji są najlepsze i najsłuszniejsze. Uważam, że w żadnej dziedzinie życia nie ma jednej utartej drogi. Na dowód niech choćby posłuży historia i historia różnych systemów politycznych. Mało tego, uważam, że mam pełne prawo zarówno do bycia szczęśliwym, jak też do popełniania błędów. Nie zamierzam być idealny. Chcę nadal upadać, ale teraz świadomie z wyboru. Za docenienie umiem dziś bez fałszywej skromności i z pozytywną dumą podziękować. Za popełnione błędy potrafię od niedawna przeprosić, a przede wszystkim przyznać się do nich i robić wszystko, aby ich nie czynić. Ale też nie chcę wyzbyć się błędów, wręcz odwrotnie, ich skala świadczy o moim postępie w rozwoju i decyduje o moim człowieczeństwie.
Największym polem do popisu w robieniu gaf jest praca. Życie prywatne, oddzielone kortuną, kurtyną od zajęć zarobkowych jest też taką niwą, ale tu uważam jest inaczej, bo w wyniku błędów można ranić najbliższych i samego siebie. Spóźnienie na trasie i niedoterminowość dostarczania ładunku, błędna z punktu widzenia firmy, ma się nijak do krzywdzenia najbliższych. I mały książę roześmiał się wdzięcznie, co bardzo mnie rozzłościło. Życzę sobie, by moje nieszczęścia traktowano z należytą powagą. Mały książę Antoine de Saint-Exupéry. Ten cytat na początek książki wybrałem świadomie, przede wszystkim z dystansem do samego siebie, z przymrużeniem oka, bo już nie chcę życzyć sobie, aby moje nieszczęścia traktowano z należytą powagą. Tak, są one ważne, ale tylko dla mnie i dla innych, jeśli ich dotyczą. Nie posiadam, nigdy nie posiadałem monopolu na wiedzę i mądrość. Dlatego też stronię od takich osób, a że łatwiej mi jest wykrywać je, to wynik abstynencji, a i tego, że kiedyś chciałem uchodzić za nieomylnego. Kiedyś musiałem. Musiałem pić alkohol. Teraz mogę i chcę coś robić dla siebie, chociaż na moich warunkach. To wcale nie oznacza, że mój sposób jest dobry i trzeba go powielać. Inaczej oznacza, że każdy powinien wypracować swój skuteczny, własny styl życia dla abstynencji i trzeźwości. Czytał Bogdan Dmowski.